Na nic ci afirmacje, na nic ci medytacje, na nic ci czary. Jeżeli ty sam w fizyczności nie jesteś przepracowany. Jeżeli ty nie rozumiesz, że to ty działasz na swoją niekorzyść lub korzyść, że to ty podejmujesz te decyzje, które cię doprowadzają do tych miejsc, w których teraz jesteś. Na nic ci cały rozwój duchowy, jeżeli ty nie uziemisz swojego ciała i swojego umysłu w świecie, w którym żyjesz. Na nic ci powtarzanie, na nic ci pisanie, na nic ci medytowanie, na nic ci afirmowanie. Nic do ciebie samo nie przyjdzie. Nic się samo za ciebie nie zrobi. Nikt ci niczego nie da, nic na ciebie nie spłynie, nic do ciebie nie przyjdzie nagle zza zakrętu. Nic. Tylko ty przerobiony, tylko ty uziemiony, tylko ty rozumiejący fizyczność i to, co się dzieje w twoim życiu, i to, że to ty masz wpływ na to życie i to ty decydujesz, gdzie jesteś, tylko wtedy coś się zmieni w twoim życiu.